Witajcie, widzowie, dzisiaj opowiem wam przerażającą historię, którą nadesłał mi mój widz na mój Gmail kontaktowy. Zaczynamy. Cześć Shadow People, piszę do ciebie w dość nietypowym y, sprawie, ponieważ w mojej łazience zaczęły pojawiać się jakieś dziwne ślady napisane czerwonym mazakiem lub krwią. Znaki te wyglądem przypominają Skibidi Toilet. Dodam, że od jakiegoś miesiąca słyszę stamtąd jakieś dziwne dźwięki, jakby kran sam się odkręcał. Na początku myślałam, że po prostu ktoś mieszka w mojej łazience, na przykład bezdomny, ale po dokładnym przeszukaniu łazienki przez policję nikogo tam nie znaleziono. Poza tym, skąd bezdomny mógłby wiedzieć, jak wygląda Skibidi Toilet? Dodam, że te dziwne rzeczy działy się tylko w nocy. Kiedy znowu usłyszałem, że odkręcający się kran o trzeciej w nocy, postanowiłem iść do łazienki i sprawdzić to. Więc wziąłem latarkę i nóż do obrony. To, co tam zobaczyłem, było straszne. Kran się sam odkręcał i zakręcał. Następnego dnia wpisałem w internet, cytuję: jakie duchy mogą kontrolować dom? Dowiedziałem się, że dom może kontrolować duch zwany poltergeist. Następnej nocy już nie było zakręcania i odkręcania się kranu. Jakby poltergeist wiedział, że ja wiem o nim. Kilka dni później zapomniałem o sprawie. Światła zaczęły dziwnie migać. Natychmiastowo weszłem do łazienki, aby się ukryć przed duchem. To, co zobaczyłem, było straszne. Skibidi Toilet, który już na zawsze zniknął, ziomeczki. To była przerażająca historia, ziomeczki. Jeżeli macie jakąś straszną historię, wysyłajcie na Gmail kontaktowy, który jest podany w opisie kanału, ziomeczki. Pamiętajcie o subskrypcji i naprawdę nie wysyłajcie takich strasznych historii, ziomeczki, tylko jakieś mniej przerażające na ten Gmail kontaktowy, bo, ziomeczki, ja się będę bał w nocy zasnąć, ziomeczki. Właśnie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i nara.